Niestety taki jest sport, taka jest piłka nożna. Wiemy, że Śląsk był drużyną, która była lepsza w tym spotkaniu. Pierwsza połowa, przez te pierwsze 10 minut byliśmy bardzo aktywni i uważam, że dobrze się ten mecz zaczął układać. Natomiast potem jedna strata, kontratak, dwa rzuty rożne, przeciwnik się napędził. No i z jednego rzutu rożnego Śląsk strzelił gola po dobrym rozegraniu, ale też po tym, że Nahuel po prostu bardzo dobrze uderzył na bramkę z dystansu. No i w przerwie chcieliśmy skorygować rzeczy, które nam nie funkcjonowały dobrze, bo Śląsk w trochę innym ustawieniu dzisiaj grał. Myślę, że wyciągnęliśmy całkiem dobre wnioski, natomiast popsuł się trochę ten mecz przez tą drugą żółtą kartkę. Popsuł, może tak źle to powiedziałem, bo tak można powiedzieć, że nawet lepiej wyglądaliśmy w wielu aspektach później, a może inaczej, nie było po prostu widać różnicy. Dobrze biegaliśmy, sam dystans zneutralizowany, nie było można odczuć tego, że jest nas mniej. Dobrze się przesuwaliśmy w linii obrony. Natomiast no, ten sezon cały jest taki dla nas trudny. W tych poprzednich sezonach były momenty i mecze, kiedy w takich okolicznościach udawało nam się zdobyć punkty. W tym sezonie więcej jest takich spotkań, kiedy to przeciwnicy zabierają nam punkty w taki sposób i za tydzień chociażby gramy z Koroną i tam w Kielcach też tak straciliśmy gola w ostatniej akcji meczu. To na pewno boli, ale świetne wykończenie Esposito, dobra akcja samca Talara. No i wielka szkoda, jesteśmy na pewno rozgoryczeni i cała taka gama negatywnych odczuć. Natomiast na pewno można budować na tej energii i nastawieniu, jakie mieliśmy po utracie zawodnika i uważam, że te 7 meczów, które zostały do końca, jesteśmy w stanie wszystkie te najlepsze rzeczy, które graliśmy w tej rundzie, połączyć i że będzie dobrze.
Dziękuję, trenerze, i czekamy na pytania. Proszę tam z tyłu, proszę chwilę, tylko poczekamy na mikrofon.
Dawid Cytrowski, Polskie Radio Poznań. Dzień dobry, dobry wieczór, panie trenerze. Z czego wynikało to, że dopiero właśnie po stracie zawodnika przyszliście trochę odważniej do przodu, wreszcie się taka zaczynała zawiązywać? Pan ma jakąś koncepcję, teorię na ten temat, że właśnie w dziesiątkę wyglądaliście chyba lepiej niż w 11?
Najlepsze 10 minut to było to pierwsze 10 minut. Wtedy często byliśmy w polu karnym rywala, co prawda nie oddaliśmy strzału, ale dobrze presowaliśmy, zabieraliśmy piłkę pierwsze 10 minut meczu. Natomiast no, w drugiej połowie już przed kartką też potrafiliśmy trochę z innym nastawieniem wyjść. Wydaje mi się, że mecz ma po prostu różne fazy i Śląsk jak złapał tą swoją dobrą poprzez właśnie jeden, drugi kontratak i poprzez te fragmenty, to trochę nas zdusił. Ciężko nam było później utrzymać piłkę.
A uważam, że w tej drugiej połowie, nie mając nic do stracenia, trochę ryzykując, a Śląsk, który miał trochę do stracenia, się wycofał. No a potem już myślę, że poszło to w aspekty mentalne, bo jeżeli masz przewagę zawodnika, prowadzisz 1-0, tracisz bramkę i przeciwnik jest całkiem dobrze dysponowany, to pojawiają się nerwy i te nerwy sprawiały, że Śląsk też tracił piłkę w taki sposób, w jaki nie tracił jej chociażby w pierwszej połowie. A my po prostu zeszła z nas taka trema na dużych stadionach. Czasami jest tak, że jak mecz nam się układa, to łapiemy dobrą energię i to wszystko dobrze idzie, a potem te mecze się dobrze kończą. Natomiast czasem jest tak, że mamy taki moment, że łapie nas taki dołek, trema i jest ciężko. Z Pogonią Szczecin też tak było, że mieliśmy swój trudniejszy moment, potem nie mając nic do stracenia potrafiliśmy ruszyć do przodu. No i podobnie było dzisiaj.
To jeszcze dopytam, czy panu nie brakuje trochę strzałów z dystansu? Bo mam wrażenie, że Warta czasami uparcie dąży do rozgrywania piłki w boczny sektor boiska. Bardzo często tak było, szczególnie w pierwszej połowie, kiedy uparcie do boku pchaliście te akcje, ale te wrzutki już dokładne nie były. Nie brakowało panu trochę albo strzału z dystansu, albo atakiem środkową strefą boiska? Czy takie po prostu były założenia, żeby faktycznie gdzieś, czy najczęściej do prawego, ale też do lewego skrzydła rozgrywać?
Ale uderzaliśmy z dystansu, tylko to były uderzenia bardzo niecelne. Próbował i Mateusz Kupczak, i Maciek Żurawski. Natomiast w pierwszej połowie ciężko było oddać strzał z dystansu, no bo musielibyśmy uderzać z 35-40 metrów, no bo Śląsk bronił w ustawieniu z trzema stoperami, trzech środkowych pomocników przed nimi. Nie było tam możliwości, żeby się dostać w tą strefę przed stoperami, żeby w ogóle takiego strzału spróbować. A w drugiej połowie ten mecz był bardziej taki, Śląsk kontrował, nie wszyscy odbudowywali pozycję, nas było mniej, było trochę więcej przestrzeni. We wcześniejszych meczach, chociażby z Lechem, tych uderzeń z dystansu było bardzo dużo. Jeżeli tylko jest taka okazja, to oczywiście, że chcemy uderzać na bramkę.
Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Proszę, Antoni Bugajski.
Dobry wieczór, panie trenerze. Chciałem zapytać tylko o dwa zdania komentarza do tego, że Kajetan Szmyt dopiero w drugiej połowie wszedł. Czy chodziło panu bardziej o podrażnienie tego piłkarza w ambicjach, żeby mu coś pokazać, czy był zmęczony, czy po prostu taka taktyka, pomysł na mecz?
Na kadrze zagrał 90 minut i w tym ostatnim meczu złapał taki lekki dołek. W tygodniu z nim o tym rozmawiałem, powiedziałem mu, że planuję go wpuścić w drugiej połowie. W planach było to, żeby wszedł w 46 za Zrela, ale no, rozmawialiśmy tak jeszcze ze Zrelakiem, żeby przepalał, żeby z każdym kolejnym meczem grał trochę więcej. No, chciał jeszcze w przerwie grać, dobrze się czuł, więc postanowiliśmy mu dać jeszcze te kilkanaście minut, dlatego Kajtek wszedł dopiero później. Natomiast no, nie ma co ukrywać, że jest to ważna postać i jest to zawodnik, który da nam jeszcze pewnie wiele w tych 7 meczach pod koniec sezonu.